Nowenna do Aniołów Stróżów, dzień czwarty. O pomoc w wypełnieniu swojego osobistego powołania. Mój Anioł Stróż nie odstępował mnie ani na chwilę. I zapytałam tych dusz, jakie jest ich największe cierpienie. I odpowiedziały mi jednoznacznie, że największym dla nich cierpieniem to jest tęsknota za Bogiem. Chciałam więcej z nimi porozmawiać, ale mój Anioł Stróż dał mi znak do wyjścia. Od tej chwili ściśle obcuję z duszami cierpiącymi. Święta Faustyna Kowalska. Mówiąc o powołaniu, myślimy najczęściej o powołaniu do kapłaństwa, życia zakonnego, małżeństwa. Jednak w ramach tych podstawowych powołań istnieją także inne. Każdy z nas je otrzymuje. Nie jesteśmy bowiem przypadkowo na świecie, ale dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Anioł Stróż świętej siostry Faustyny towarzyszył jej w odwiedzinach w czyśćcu i skłonił ją do większej troski o ich los. Także i nasz Anioł Stróż towarzyszy nam w rozpoznawaniu i pełnieniu dobrych czynów dla nas przygotowanych. Aniele Stróżu, wierzę, że jestem powołany do codziennego pełnienia dobrych czynów. Proszę Cię, daj mi większą wrażliwość na ich rozpoznawanie i większą gotowość do ich podejmowania. Codziennie prowadź mnie do osób, które oczekują mojej obecności, materialnej pomocy, modlitwy, w rodzinie, w pracy, w relacjach sąsiedzkich, przyjacielskich. Pomóż mi odkryć i wypełnić moje osobiste powołanie do przekazywania innym Bożej miłości. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.